Znamię jest debiutem literackim Olgierda Hurki, który został doceniony przez kapitułę Wielkiego Kalibru i trafił od razu do siódemki nominowanych powieści kryminalnych. Akcja książki rozgrywa się w świecie finansów i jest świetnie napisaną intrygą kryminalno-psychologiczną. Książka porywa od pierwszych stron i trzyma w napięciu do ostatniej. Główny bohater, Michał Tumski, jest szefem londyńskiego oddziału Polskiej Kancelarii Prawniczej. Pewnego dnia jedna z pracownic tej kancelarii, Joanna Szymalak, nie pojawia się w pracy. Znika bez śladu. Rozpoczyna się śledztwo prowadzone przez niedoświadczoną aspirantkę Agnieszkę Moroz. Michał jest początkowo bardzo czujny wobec niej, ale wraz z rozwojem sytuacji zaczyna się to zmieniać. Autor rewelacyjnie prowadzi swoich bohaterów przez całą powieść. Mają oni swoje tajemnice i ciemne strony. Historia zdecydowanie wciąga. Jest napisana w bardzo dojrzały sposób. Jednym słowem świetny debiut. Tytuł, po który warto sięgnąć. Kolejna książka z siódemki nominowanych do Nagrody Wielkiego Kalibru to Glac, Kraj Pana Boga. Stanowi ona drugi tom cyklu autorstwa Tomasza Duszyńskiego i wyróżnia się na tle pozostałych na pewno tym, że jest to świetnie skonstruowany kryminał retro. Akcja rozpoczyna się w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku w pobliżu Zieleńska, gdzie odnalezione zostają zwłoki zaginionej pięć lat wcześniej Sabine Hanfeld, córki znanego importera cygar. Sprawą zajmuje się szef Kłodzkiego Wydziału Kryminalnego Policji. W pewnym momencie śledztwa w mieście pojawia się znany z poprzedniej części cyklu berliński kapitan Wilhelm Klein. Czy uda się rozwikłać sprawę śmierci Sabine? Warto przeczytać kryminał Duszyńskiego, żeby poznać odpowiedź na to pytanie. Książka jest mroczna, zaskakująca, z wieloma zwrotami akcji i wyrazistymi bohaterami. Idealnie wpasowuje się w klimat lat dwudziestych ubiegłego wieku. Wiosna Zaginionych to książka autorstwa Anny Kańtoch, która również otrzymała w tym roku nominację do Nagrody Wielkiego Kalibru. Anna Kańtoch, znana przede wszystkim z książek fantasy, świetnie odnajduje się w pisaniu kryminałów, czym z pewnością zaskoczyła wielu ze swoich wiernych czytelników. Jej Wiosna Zagubionych opowiada o Krystynie, emerytowanej policjantce, której brat zaginął w Tatrach, gdy była ona młodą dziewczyną. Po pięćdziesięciu latach czeka ją wielkie zaskoczenie. Spotyka brata w osiedlowym sklepie. Krystyna postanawia wyjaśnić z nim przyczyny zaginięcia przed laty. Niestety, gdy zjawia się w willi brata, okazuje się, że został zamordowany. Emerytowana policjantka postanawia na własną rękę rozwiązać zagadkę jego śmierci.
Wiosna Zaginionych to pierwszy tom trylogii autorstwa Anny Kańtoch. Ostatnią nominowaną książką, którą Państwu przedstawię, jest Kryminał bez reszty autorstwa Wojtka Miłoszewskiego. Stanowi on kontynuację losów komisarza Kastora, bohatera poprzedniej powieści autora. Akcja rozgrywa się w latach dziewięćdziesiątych, kiedy w Polsce dochodzi do wielu przemian gospodarczo-ustrojowych, a milicja obywatelska staje się policją. Idealnie ukazane zostają panujące wówczas nastroje społeczne. Komisarz Kastor tym razem musi stawić czoła niebezpiecznemu gangowi, który pojawił się na ulicach Krakowa. Wyjeżdża na akcję z partnerem Tyszolem, gdy dostają cynk o nielegalnym handlu płytami C D. Dochodzi do strzelaniny i Tyszol ginie. Kastor postanawia, że odnajdzie zabójców partnera. W trakcie rozwoju akcji okazuje się, że ma do czynienia ze świetnie zorganizowaną grupą przestępczą, a handel płytami to była tylko przykrywka. Co odkryje Kastor? Sięgnijcie po książkę Miłoszewskiego i razem z nim rozwiążcie tę zagadkę.